Dzień dobry Państwu, nazywam się Marysia Lemańska, chodzę do klasy piątej i wykonam utwór pod tytułem Drzwi do kariery.
Kim zostanę, gdy dorosnę? Prześladuje mnie ta myśl. Na ulicy, w domu, w szkole i po nocach mi się śni. Europa u mych kolan, rauty bale, wielki świat. Co zrobić, czego dokonać, by usłyszeć głośne ach? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Co mam robić i kim być? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Gdzie są do kariery drzwi? Piosenkarką będę może, mam szalenie mocny głos. Kiedy śpiewam, to zagłuszam odgłos jerychońskich trąb. Moje solo wciskam w glebę, ja mam power, ja mam sound. Trzecie miejsce w Sochaczewie, do kariery pierwszy krok. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Co mam robić i kim być? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Gdzie są do kariery drzwi? Być aktorką czy modelką, bo uroda atut mój. Ekran daje sławę wielką, wybieg zaś szałowy strój. Ochy, achy, uwielbienie, szał zazdrości innych pań. Bal maskowy, wyróżnienie, dyplom wciąż na ścianie mam. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Co mam robić i kim być? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Gdzie są do kariery drzwi? A poezja, polityka, nauka. Nauka może nie. Tyle marzeń, tyle pytań, że aż w głowie kręci się. Będę sławna i bogata, taki mam na przyszłość plan. A tymczasem niech mi tata kieszonkowe nowe da. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Co mam robić i kim być? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Może ktoś podpowie mi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem. Gdzie są do kariery drzwi?
Dziękuję za uwagę.